Kolejna wyprawa. Teraz jestem z Michałem i Tomkiem. Miało być trochę większe grono, ale się wysypało. No i ogólnie mamy ferie, a że my wszyscy jesteśmy w takim wieku szkolnym i mamy trochę wolnego, to wybraliśmy się na spacer i ruszamy spod Olsztyna do, szlakiem do źródła Łyny. I ogólnie ruszamy z miejscowości Zazdrość i będziemy szli do Łyny, a zakończymy w Nidzicy. I na dzień dobry tu mamy takie źródełko oraz jeziorko. I nawet ktoś tam sobie z przerębla chyba łowi.
Żeby teren był mokry, jak teren jest mokry, to jak deszcz pada, to deszcz wsiąka, więc nie ma takich powodzi. Więc jak ktoś mówi, że bobry robią powodzie, nie, bobry zapobiegają powodziom. Proszę bardzo, tutaj bushcraft zrobiły.
Tak wygląda Tomek <laughs> robiący YouTube. No i o bobrach on gadał, to ja już nie będę. Teraz widzę taką chałupę, że ja spokojnie głową sięgam do rynny. A naprawdę nie jestem wysoki, a nawet niski. No, mega stare budownictwo. W zasadzie stare, stare też i dziwne. Wielkość Łyny na dzień dobry. Co prawda to jest tu przy takiej e, przepompowni, więc ona tu trochę jest szerzej rozlana. Ale jestem ciekaw, jak będzie wyglądała u źródeł. Idziemy sobie takim szlakiem. Na prawo rzeczka. I tereny tu nie są takie płaskie, jak się spodziewałem. Ale na razie jest fajnie i przyjemnie. I naprawdę ładna tutaj droga między drzewkami.
Te sarenki wtedy. A patrz jakie kurde tego.
Chłopaki na tropie zwierzyny.
No. Nie prosi. Prosi, nie prosi, na talerzu będzie. Albo te takie komunistyczne żarty, że...
Dotarliśmy na taką polankę i widać, jak nie ma drzew. Jak już tutaj słoneczko operuje. Akurat tam bąka w tym miejscu. W ogóle śniegu tu nie ma. Wszystko wytopione. Więc dużo cieplej. To taki, nie wiem, rowek, nie rowek. Ciężko nazwać, co to jest. Ale jakaś zwierzynka w środku biegała.
Chyba że jakiś karmnik był, pachnie. A to też
To jest jedna z wyższych ambonek, jakie widziałem. Dotarliśmy do miejsca, gdzie kiedyś była leśniczówka Breżniewa. Teraz już zostały po niej same ruiny. No i tu zrobimy sobie z dziesięć minut przerwy na jakieś picie, mały odpoczynek i będziemy ruszali dalej, bo przeszliśmy dziesięć kilometrów. A jeszcze dzisiaj powinniśmy przejść osiem, a nie jest wcale zbyt wcześnie. Tu pewnie był jakiś taras na tych filarach. Byliśmy w leśniczówce Breżniewa, a teraz idziemy drogą w lesie, gdzie leży asfalt. I to z takich czasów, że podejrzewamy, że to, to był asfalt właśnie pociągnięty do tej leśniczówki, żeby Breżniew mógł se spokojnie i wygodnie dojechać. I tyle z tej huty. Tomek sprawdza jak jeziorko. Generalnie plan był zabrać wodę, ale <laughs> nie ma najmniejszych szans. Więc dzisiaj będziemy na śniegówce.
Tarpy były tu.
Dobra, miejsce e, obozowania. Michał sobie tam zaklepał, ja tu gdzie stoję. Tu jest moja miejscówka po środku. Tomek jeszcze nie wiem gdzie. Tam jest jeszcze jakiś opał. Ja bym z ogniskiem wyszedł po prostu dalej.
Dobra.
Na ten też i tyle. Więc bierzemy się szybko za rozkładanie, bo już szaruga. Jesteśmy rozbici i chcę wam pokazać. Aha, chwaliłem tak te chińskie torby, a w jednej już mam dziurę. Ale ogólnie kupiłem sobie, dobrze, że jedną na zapas, taką torebki, bo daleko mamy tarpy i żeby tutaj do ognia chodzić właśnie tak bardziej oporządzonym, to takie torebki po siedem złotych na buty od Chińczyków. Ale niestety, o, coś za coś, już jest dziura. No ale tutaj już Tomek zrobił ognisko, więc ogólnie teraz będzie gotowanko. Wjeżdża gotowanko. Tomek to po prostu przyniósł <laughs> mielone, gotowe w tym. Ja tam szpatelkę też rozłożyłem. Ja mam to na pierwszy ogień. Idzie kawał wołowiny. No a, po, a potem będzie jeszcze fasolka gotowana.
Na pierwszy ogień idzie woda.
Wjechało drugie gotowanko. Ja robię kiełbaskę, potem do kiełbaski będzie cebulka i papryka, co ja gadam, fasola i sos pomidorowy. No a Tomek znowu tutaj z drugą porcją mięska. A w garkach jeszcze woda, żeby sobie zagotować właśnie na herbatki, kawki. Mamy drugi dzień naszej wyprawy. Ogólnie teraz robimy sobie śniadanko i ognisko.
Tak to wygląda. Michał tu już fajczy, gotujemy wodę. Będzie ogólnie jedzonko. Tomek jeszcze tam się w namiocie przebiera. No i wtedy będziemy ruszać dalej. Ja na śniadanko robię chicken tea masala, a Michał ma, pokaż co masz. Ma płatki owsiane, ziemniaki w proszku, jajka i daktyle. Nie wiem, czy ktoś jeszcze tak jada, ale dajcie znać. Mamy trochę po dziewiątej.
W ogóle owki to jest taki kurwa magnes na...
Ruszyliśmy sporo później niż zakładaliśmy.
Wszyscy mu wszystko dają, nie?
No ale takie są czasami przygody.
Jedzie gdzieś tam w jaskini, to ludzie mu dają ten...
I teraz maszerujemy sobie takim naprawdę pięknym szlaczkiem wzdłuż jeziorka.
E, spodnie
I dość długo będziemy szli jeszcze wzdłuż tego jeziorka, bo ono jest całkiem spore. Idziemy teraz taką polaną. I ogólnie minus takich polan jest to, że hula na nich wiatr i jest po prostu o wiele chłodniej. Ale niestety tak prowadzi szlak. Ona nie jest jakoś super wielka. Trzeba ją przejść i z powrotem schować się w lesie. I bonus jeszcze ogólnie tego miejsca, bo nie wiem, czy mówiłem wczoraj, jak kładliśmy się spać, żadnej cywilizacji. Zupełnie nic, pełna cisza. Tutaj też tak jest, mimo że wiatr hula, to ogólnie żadnej drogi, żadnego miasta, nic nie słychać. I to jest piękne. Mamy takie ślady kopytkowate, a obok mamy takie psowate przez całą drogę. Więc teoria jest nasza taka, że miał szansę wilk tutaj tropić jakąś swoją zwierzynkę, bo trochę spory rozstaw na psa, trochę spora łapa i no z reguły psy nie biegają tak po lesie bez ludzi. Fajna nazwa. Chyba to jest jakieś rancho, bo tam jest brama, taka dość gruba, ale w ogóle znaki, stop. <laughs> Wygląda to na jakiegoś postkomunistyczną cyranka. Idziemy sobie wzdłuż jeziorka i to już tak dość dłuższą chwilę, a jeszcze dość długo nam zejdzie, bo dopiero mamy jedną trzecią drogi wzdłuż tego jeziora pokonane. Ono kilka kilometrów się ciągnie. No i teraz akurat niestety taką autostradą z boku leśne szkółki trochę tutaj przewiewa wiaterkiem, no ale na jezioro jest ładny widok.
Idę tam zobaczyć.
Mała przerwa śniadaniowa. Każdy coś tam szamie.
Tuńczyk!
A ja z Michałem mam kabanosiki. Bajzel na tym, tak zaraz przy drodze, by za bardzo nie tracić czasu. Ale na szczęście ogólnie skończyło się jezioro, tam jest koniec jeziora. No i teraz będziemy szli wzdłuż rzeki, gdzie już będzie normalnie woda. Bo wczoraj musieliśmy kupę śniegu stopić. Teraz takimi kamienną drogą idziemy. I fajnie, bo taki wąwozik, dookoła jakieś wzniesienia górki. Tu jakaś szkółka. Idzie się całkiem przyjemnie. Musimy przejść dzisiaj jeszcze dziewięć kilometrów, bo odeszliśmy od rzeki. No i teraz nie będzie wody, nie ma też śniegu, więc wieczorem nie byłoby co topić. Więc musimy przejść przynajmniej te dziewięć kilometrów, żeby ponownie trafić nad rzekę. Bo ogólnie szlak do źródła Łyny prowadził wzdłuż Łyny, ale tam by prowadził trochę polami, takimi otwartymi przestrzeniami, więc ja go stuningowałem tak, żebyśmy szli trochę więcej lasami i zaraz z powrotem wejdziemy w las. I też do, po drodze jakiś cmentarz ma być stary. Ja ogólnie lubię stare cmentarze, sporo menonickich odwiedzałem. A tu się nawet nie przygotowałem, w sumie <laughs> często się do tego nie przygotowuję w ten sposób. To nie wiem, jaki to będzie cmentarz.
Powiem ci, że kocham te napisy, bo jak jeżdżę samochodem zwłaszcza.
Tam idzie Michał Tomek. No i na trasie znaleźliśmy taki domek Baba Jagi. Trzeba zrzucić plecak i domek Baba Jagi odwiedzić.
A ja sobie wkładki w bucie włożę.
Profesjonalne zamknięcie na gwoździa. I dywan jest, ławeczka, okienka.
Musi być Jolka.
I możemy film oglądać. Patrz. Kulturka pełna.
Normalna zasiadka.
Nie wiem, czy to będzie tam widać z tyłu, ale ktoś miał mega długi pomost, takie dobre sto metrów nad jeziorkiem. A tutaj teraz mamy jakieś stare chałupki. I fajnie, bo jesteśmy tak zupełnie w lesie, żadnej wioski, a nagle takie stare domy. Tamten z tyłu chyba jeszcze zamieszkały.
A tu jakaś chyba stodoła. Ale tu już mega, dom bez żadnej wioski. Nie? Tu...
Tak, i one są oba opuszczone.
Myślisz, że oba?
To jest urbex już.
O tam, tamten nie jestem pewien.
Jest, jest, zobacz, ma zaklejone okna i jest oklejony ten taśmami.
Aha.
Garaż taśmami. Mhm. Czekaj, zobaczę, co jest w tym garażu.
Ty, a tu jest otwarta ta, dawaj. Zwiat terenowy.
Urbex.
No chociaż głupia obora, ale zawsze jakiś zwiat terenowy. Jest na trasie i nie zobaczyć.
No.
Ty, ale zobacz, puszka do siły.
To jest już nie wiadomo. Urbexik. Mam nadzieję, że jakiś pies nas nie znajdzie. O.
No.
Tu były dla kunia i dla innych zwierząt pojniki.
Ale
W miarę świeżo opuszczone.
tak, i ściu...
Jeszcze prosto nie wyjedzone przez ptaki.
Właśnie ściółka niesprzątnięta.
To jest w miarę nowe oświetlenie.
No dokładnie.
Mmm, jakie ładne to jest. Ciekawe, gdzie jest wejście na dach.
To podejdźmy pod chałupę jeszcze. To są lasy państwowe! Czyli to tutaj to była stara leśniczówka. I takie fajne ganki kiedyś były. Stara leśniczówka nad jeziorem. Obok leśniczówki mega fajny stary sad.
Śmieszne, że w bucie masz uczucie, jakby coś było, a tam, wiesz, otwierasz, a tam nic nie ma, nie?
Drzewa takie skarłowaciałe już.
Jebana jest tym razem chyba na lewą stronę weźmie pierwsze.
Pierwszy raz w lesie, na takiej drodze leśnej widzę plastikowe słupki drogowe. A droga taka, no normalna, może trochę szersza, ale jednak i leśna. Idąc sobie na trasie natknęliśmy się na coś takiego.
A, serio.
I taki oto bunkier, kurna, bym się tylko nie pośliznął. Jeszcze studzienka. Mało i ciasne, taka pojedyncza izdebka z rury zrobiona. Nie będę się wciskał, bo haczę plecakiem. Tam też nic ciekawego nie ma. Ale taka oto Konstrukcja. Na trasie są takie bonusy, mianowicie ziemniaczki. To już jest drugi. Pierwszy zabrałem do plecaczka, będzie na kolacyjkę. Nad tym się właśnie zastanawiam. Sytuacja jest taka, że ogólnie już jest w miarę późno i poszukiwanie obozu. No i Tomek gdzieś został trochę z tyłu, bo tam ma pęcherz na stopie. No i kondycyjnie też troszkę wysiadł. Więc zostawiliśmy go niedużo, myślę, że z dwieście trzysta metrów za nami. Zostawiłem teraz Michała na drodze. Zaczeka na Tomka, a ja idę szukać miejsca na obóz, żeby już nie tracić czasu. A potem będzie jeszcze spacer do rzeki po wodę, bo w tym momencie no nie nocujemy tam, gdzie planowałem, więc trzeba będzie po wodę podejść. Ale ogólnie nie będzie jakoś super daleko do tej wody, tyle po prostu, że będzie trzeba to zrobić. Dobra, ja się skupiam na rozglądaniu za nocowaniem i do później. Miejsce na obóz znalezione, nie jakieś najlepsze, ale powiedzmy coś tam jest. No i teraz z Michałem idę po wodę. Idziemy tak po prostu na szagę, najszybszą drogą. Problem jest, że tu gałęzie i tak dalej, więc też wcale nie jest łatwo przejść, więc trochę musimy się poprzebijać, ale lepszej drogi nie ma, a jak będziemy łazić dookoła, to zajmie to kupę czasu. No i też jak podejdziemy do samej rzeki, to wtedy będziemy mogli oceniać, gdzie jest możliwość podebrania tej wody, bo to nie, nie jest też zawsze takie piękne i łatwe. Więc wtedy zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, patrzę na telefon, tak żeby mniej więcej nawigować jak najlepiej. Z dojściem do rzeki to jest całkiem dobra misja, bo to kawał drogi, ale już tam pomału coś widać, dolinę rzeki. A szkoda, że pomału się robi naprawdę ciemno. I generalnie, tak jak podejrzewałem, że prosto nie będzie, ale udało nam się trafić przypadkiem na takie kłody i generalnie tymi kłodami dojść. Tu jest bagno i to raczej nie jest to, co chcieliśmy, bo tu mamy bagno, ale musimy dojść do samej rzeki. No, te kłody są takie ciekawe. To jest do budki, no ale rzeka już powinna być tu gdzieś zaraz, za rogiem. I tu już jest teren bagienny.
I nad tym bagnem będzie trzeba sobie poradzić z nabraniem wody. Więc musimy się rozejrzeć po terenie, czy będzie coś lepszego i wtedy uznać, gdzie tą wodę nabrać. Idziemy najpierw tam. Ogólnie znaleźliśmy coś takiego, to jest jakiś dopływ mały do Łyny. Tam jest lepiej, ale już jest ciemno, nie chcemy ryzykować. Szliśmy dużo bagnami, bardzo łatwo się skąpać. Bierzemy wodę tu, spieprzamy na obóz. Może woda nie jest idealna, ale generalnie próbowałem. Nie śmierdzi w żaden sposób. Jest czysta, klarowna. W smaku w miarę ok, więc gdyby był dzień, można by było jeszcze chodzić i szukać. Ale też patrząc dookoła, że jest wszystko zamarznięte, a tu nie, to oznacza, że ten fragment, poprzez ten dopływ, który tam jest z prawej, ma tu ruch, więc też nie ma co się bać, bo to nie jest żadne jeziorko, bo ono by zamarzło. Więc lat, latem byłoby to trudniej ocenić, ale zimą, patrząc, że jest woda niezamarznięta, a wszystko dookoła jest zamarznięte, to możemy ocenić, że tutaj jest po prostu ruch wody. Bezpiecznie można tą wodę brać.